Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w drugim już odcinku serii Zostań S S-owym YouTube'rem. I dzisiaj porozmawiamy sobie na taki temat, czy wygląd kanału ma znaczenie i czy jest on ważny. Tak jak w poprzednim filmie, aby mieć dostęp do, co prawda dziś krótszego, ale wciąż tworzę, do e-booka. W opisie jest link i oglądając film możecie sobie włączyć tego e-booka, ale nie musicie, bo i tak tutaj te strony Wam wyświetlam. Otóż, czy wygląd kanału jest ważny? Tak, jest ważny, ponieważ stanowi on naszą wizytówkę. I kanał bez zdjęcia profilowego oraz bez baneru w tle kanału nie wygląda zbyt zachęcająco, więc dzisiaj zajmiemy się tym, jak to wszystko wykonać, żeby to miało ręce i nogi i wyglądało w miarę fajnie, bo naprawdę nie potrzeba jakichś skomplikowanych metod, a można to, można to fajnie zrobić. Tutaj przedstawiam Wam przydatne aplikacje, które polecam. Wszystkie są za darmo, jest to Canva, picsart oraz Ibis Paint X. Nie wiem, czy Ibis Paint X jest do pobrania na komputerze, natomiast, yy, natomiast picsart oraz Canva. Wiem, że na pewno Canvę można używać yy, i na komputerze, i na telefonie. Natomiast picsart ja używam na telefonie tylko, nie mam pojęcia, czy jest dostępne na komputerze, jeżeli wiecie, no to dajcie znać. Tak samo Ibis Paint X też używam na telefonie, ale nie wiem, nie mam pojęcia, czy można go też używać na komputerze. No i wszystkich można używać za darmo, ale no płacąc mamy, mamy więcej możliwości, natomiast nie ma problemu, aby je używać za darmo. Ja na przykład używam za darmo i mi to wystarcza. Tutaj przedstawiam Wam takie przykładowe profilowe, jak one mogą wyglądać. Może być to postać, koń albo obrazek. No i możliwości jest generalnie bardzo dużo, a ogranicza nas tylko nasza własna wyobraźnia. Tutaj przedstawiłam Wam tylko takie jakby propozycje. I teraz przejdźmy do tego, jak zrobić takie profilowe. Ja generalnie zawsze rozpoczynam od programu Ibis Paint, zaraz Wam powiem dlaczego. Aby tutaj dodać zdjęcie, klikamy sobie ten plusik na dole, a następnie Import Picture i otwiera nam się nasza własna galeria w telefonie, którą ja tutaj Wam zasłoniłam, bo nie chcę pokazywać Wam mojej galerii. No i teraz będziemy wygumkowywać jakby tło, będziemy je wymazywać, aby ten koń, postać, to zależy po prostu co chcemy jakby wymazać, yy, było taką jakby naklejką, a nie zdjęciem, żebyśmy to mogli wstawić na jakieś tło fajne. No i generalnie tego nie trzeba robić, bo to jest tylko jakby propozycja jednego z tych profilowych, jak go zrobić. Można też po prostu wstawić jakieś swoje zdjęcie z S S O czy coś takiego i wtedy po prostu jakby wiecie, wrzucacie zdjęcie i macie to z głowy. A ja tutaj Wam tak jakby pokazuję jakby jak zrobić tam jedną propozycję z tych, które Wam pokazałam.
No i generalnie tego wygumkowywania tutaj takiego dokładnego nie trzeba robić, ale jeżeli jesteście duszą perfekcjonisty, tak jak ja, no to polecam, bo to jest bardzo fajne, bardzo dokładne i naprawdę bardzo fajne tutaj rzeczy można zrobić też do miniaturek, ale o tym będziemy rozmawiać w innym filmie. Co prawda można też usunąć tło w programie picsart, ale nie jest to według mnie takie aż dokładne jak tutaj, chyba że po prostu jeszcze nie do końca zaznajomiłam się z usuwaniem tła w picsart. Ale jeżeli wy wolicie w picsart to robić, to oczywiście nie ma problemu. Najważniejsze jest, żebyście wszystko, co tutaj ja Wam pokazuję, dopasowywali jak najbardziej pod siebie. I teraz najważniejsze, na koniec klikamy Save as Transparent P N G. Gdy już tą postać lub konia sobie przygotujemy, no to możemy teraz przejść do jakiegoś programu. Może być to picsart, Canva lub po prostu jakiś program, który lubicie. Ja tutaj Wam polecam dwa, picsart lub Canvę. No i profilowe zrobimy sobie w PicsArcie, a banner w Canvie. No i teraz, żeby tutaj dodać jakby jakieś tło, to sobie klikamy ten plusik na dole i otwiera nam się nasza galeria. No i możemy sobie wybrać jakieś zdjęcie z naszej galerii na tło lub możemy zjechać na dół i tutaj mamy kolorowe tła. Generalnie Was bardzo przepraszam, bo nie wiem dlaczego, ale momentami po prostu nie nagrało mi ekranu i jest czarne tło, ale <laughs> będę Wam opowiadać. No i teraz dodajemy sobie jakby zdjęcie. Tutaj macie zakryte, bo otwiera nam się galeria zdjęć w naszym telefonie. No i wybieram sobie tego konia i tutaj mi ucięło, więc ja to Wam przycięłam, żeby nie było długo takiego czarnego ekranu. No i tego konia możemy sobie powiększać, pomniejszać, obracać, dodać cień oraz dodać obramowanie. To są te białe kreski. No i teraz fajnie też dodać y, jakiś napis, może być to na przykład nazwa kanału. Ja tutaj sobie zrobiłam akurat napis Arabella. No i są różne tam, wiecie, style do wyboru, czcionki, to już tam, wiecie, można się pobawić samemu według waszego uznania. Najważniejsze jest, żeby samemu odkrywać program i poszukiwać w nim tego, co sami lubimy. Baner. Co on może zawierać? Tutaj właśnie też Wam tak samo jak z profilowym przedstawiłam parę takich przykładowych opcji, ale oczywiście jak z poprzednim razem ogranicza nas tylko nasza własna wyobraźnia. I tak jak na tym pierwszym baner może zawierać nazwę kanału, obrazek bądź grafik kanału, czyli wiecie, na przykład, że nowe filmy w środy i soboty. I przejdźmy sobie teraz do tego, jak taki baner wykonać. Tak jak mówiłam wcześniej, baner będziemy robić w Canvie, ale możecie go też zrobić w picsart. Zarówno tak jak profilowe możecie zrobić też w Canvie, wszystko tak jak lubicie. I tutaj klikamy utwórz projekt, a następnie grafika kanału YouTube. No i będziemy wykorzystywać tą technikę, którą wykorzystywaliśmy przy robieniu profilowego, czyli po prostu to wycinanie postaci.
No i tutaj y, wybieramy sobie, klikamy na to białe tło i wybieramy sobie jakieś fajne tło, y, takie, które nam się po prostu podoba. I za chwilę będziemy sobie dodawać y, tutaj jakąś postać, akurat w moim przypadku to będzie jeździec na koniu i później napis, to będzie wszystko przyspieszone, będziecie to widzieć. I ja generalnie zawsze robię to w taki sposób, że robię tutaj jakby wszystko sobie opracowuję, następnie idę na stronę YouTube, ustawiam sobie takie zdjęcie na jakby baner i dopasowuję, później wracam z powrotem do projektu i tutaj wszystko poprawiam tak długo, aż wszystko będzie jakby w odpowiednim miejscu, żeby to wszystko ładnie wyglądało zarówno na telewizorze, komputerze, jak i telefonie, bo to też jest ważne, to nam się wyświetla i pokazuje, jak to wygląda, więc dobrze jest mieć to fajnie dopasowane wszystko. Ok, kochani, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że był on dla Was pomocny i że Wasze kanały będą teraz wyglądały super, tak jak Wy to sobie wymarzycie. Bo ja tutaj Wam nie, nie daję jakby takich, wiecie, gotowych przepisów, tylko po prostu pokazuję, jak to zrobić i wszystko możecie zrobić na swój sposób. Już za tydzień będziemy nagrywać oraz montować nasze filmy, a za dwa tygodnie pokażę, jak zrobić miniaturki. Także zostańcie ze mną na tym kanale, jeżeli interesuje Was ta seria, oraz zapraszam Was też do innych serii typu Star Stable od nowa, w której gram jakby jeszcze raz w Star Stable i wykonuję te wszystkie zadania jeszcze raz, więc jeżeli Was by to interesowało, to zapraszam. No i do usłyszenia. Pa!